Czy z wypożyczalni?
Nie, kupiłam sobie Adasia.
I teraz już będzie 5 lat.
Gimnazjum Baczność! Wprowadzić poczet sztandarowy. Do hymnu państwowego. A kiedy my żyjemy. Po hymnie. Panie dyrektorze, przewodniczący samorządu uczniowskiego Kornel Duchaczek zgłasza gotowość społeczności uczniowskiej do uroczystego apelu z okazji rozpoczęcia roku 2015-2016. Spocznij.
Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego. Witamy szanowną dyrekcję, grono pedagogiczne oraz pozostałych pracowników szkoły. I przede wszystkim witamy Was, koleżanki i koledzy. Was, dla których ten dzień jest jednym z najważniejszych dni w całym roku. Tak niedawno rozstaliśmy się, a znów nadszedł czas powrotu i spotkania. Za nami 2 miesiące wspaniałych, beztroskich wakacji. Nie tak łatwo pożegnać jest nam plaże tonące w słońcu, błękit nieba, ścieżki górskie wśród zielonych lasów, szalone przygody i wakacyjnych przyjaciół. Dzisiaj możemy spokojnie i radośnie rozpocząć nowy rok szkolny. Na pocieszenie mamy jednak dobrą informację. Już za 10 miesięcy będą kolejne wakacje.
Prosimy pana dyrektora o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Troszkę z opóźnieniem wystartowaliśmy, ale miejmy nadzieję, że co się źle zaczyna, wszystko się dobrze skończy. I tak jak tu Iza powiedziała, już tylko 10 miesięcy zostało, także optymistycznie patrzmy w przyszłość. Kochani, drodzy nauczyciele, rodzice, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie i z prawdziwą radością pragnę Was tutaj powitać, zobaczyć na inauguracji nowego roku szkolnego. Za nami gorące i słoneczne wakacje, które z pewnością były okazją do udanego wypoczynku. Drodzy uczniowie, do Was kieruję szczególnie słowa powitania, bo przecież szkoła to przede wszystkim Wy. Ja już prawie od miesiąca tutaj przebywam. Rano po tych pustych korytarzach tak się snuje. No i smutno. Od dzisiaj już jest inaczej. Słyszymy ten gwar, wasze uśmiechy. No, wlewają w nasze serca otuchę. Szczególnie serdecznie i gorąco witam pierwszoklasistów. W imieniu swoim i całej społeczności szkolnej pragnę Was zapewnić, że zrobimy wszystko, aby w tym naszym gimnazjum nasi najmłodsi uczniowie czuli się dobrze i bezpiecznie. Jednocześnie czekamy z nadzieją na Wasze pierwsze sukcesy w różnych dziedzinach nauki i sportu. Dla naszego gimnazjum będzie to rok szczególny. 5 grudnia nasz patron, ojciec Michał Tomaszek, będzie ogłoszony błogosławionym w Chimbote w Peru. Jego życie, ideały pozna cały świat. Choć był u nas tylko 2 lata, wrósł w naszą pieńską ziemię, był jednym z nas. Interesowały go nasze problemy.
Kiedy wyjechał do Peru, powiedział, że zabiera w swym sercu kawałek Pieńska w dalekie Andy. Za to, że pomagał ubogim, cierpiącym i głodnym, poniósł okrutną, męczeńską śmierć. Ten rok to również rok poważnych zmian wprowadzonych przez ministerstwo. Nasza szkoła będzie chciała wejść w program Bezpieczna Plus, a więc zapewnienie bezpieczeństwa Wam, nie tylko w szkole, ale również i poza szkołą. Od 1 września z naszego sklepiku zniknie śmieciowe jedzenie. Na terenie szkoły będą mogły być sprzedawane wyłącznie produkty spełniające określone wymagania. Kolejny program walki z otyłością, z niezdrowym jedzeniem, to co wy uwielbiacie najbardziej, chipsy, napoje gazowane. Odchodzimy od tego i mocno będziemy wspierać waszych rodziców, bo oni też rozumieją, jak to ważna sprawa. Wszystkie badania są wręcz alarmujące. To, co was, przede wszystkim waszych rodziców ucieszy, to to, że każdy uczeń klasy pierwszej otrzyma komplet bezpłatnych podręczników. To jest kwota 250 zł, może być wydana na inne cele. No nie oznacza to, że jak się dostanie te, kochani, podręczniki, to można z nimi zrobić, co się chce. To tym bardziej należy je szanować. Zawsze pewnie szanowaliście, bo rodziców to dużo kosztowało, ale również te podręczniki mają służyć przez 3 lata. Wy jesteście w tej dobrej sytuacji, że co roku będziecie dostawali nowe. Wasi koledzy, no dopiero za 3 lata ten rocznik dostanie znowu nowe. Wasi rodzice będą podpisywać z nami kontrakt, na którym się zobowiążą, że w razie czego, gdybyście wy zgubili, zniszczyli, no to oni będą musieli pokryć wtedy te straty. Także dostajecie, ale szanujcie. Trzeba docenić. Również od kilku lat staramy się to wprowadzać, ale w tym roku pełną taką falą e-podręczniki, korzystanie w dużej mierze właśnie z pomocy internetu. Nasza szkoła jest bardzo dobrze przygotowana na przyjęcie tej nowości. Prawie wszystkie gabinety są wyposażone w rzutniki. A więc tą nowoczesną pomoc dydaktyczną będziemy w dużej mierze wykorzystywać. Również duże zmiany w wychowaniu fizycznym.
Na pewno słyszycie o tych akcjach, w których nasza szkoła już od kilku lat uczestniczy. WF z klasą, stop zwolnieniom z WF-u. Znowu, wasze zdrowie. Dane wszystkie są alarmujące. Gdzieś ostatnio nawet czytałem, 90% uczniów korzystało ze zwolnień z WF-u i to nie zawsze zasadnych. W tej chwili lekarz już nie będzie mógł wypisać zwolnienia na cały rok. Będzie na jakiś okres. Ewentualnie zaznaczy wam, co możecie, czego nie możecie. Ale chodzi o to, żeby nie siedzieć na WF-ie, nie ćwiczyć paluszków na tej waszej klawiaturce albo dotykowym tym smartfonie, albo jeszcze innym. To nie jest WF. Od tego zdrowia nie przybędzie. Także każdy będzie mógł na miarę swoich możliwości spełnić swoje zadania, oczekiwania, a ocena nie będzie wyznaczone, że musisz przebiec 11 sekund 60. Przebiegniesz 15 też dobrze. Ważne, żebyś był zawsze przygotowany do WF-u i chętnie uczestniczył w tych zajęciach. Na miarę możliwości. To będzie oceniane przez waszych nauczycieli. Myślę, że wspólnymi siłami, jednocząc wysiłek uczniów, rodziców oraz nauczycieli, wejdziemy w nowy rok 2015 na 16 mądrze i ciekawie. Życzę wszystkim wytrwałości, ambicji, uporu w dążeniu do realizacji wszelkich planów i zamierzeń, które będą dla nas najważniejsze przez najbliższe 10 miesięcy. Dziękuję bardzo.
Wybiła już godzina. Dzwonek! Rok szkolny się zaczyna. Znów dni popłyną pracowite nad książką szkolną, nad zeszytem. Życzę Wam wszystkim na początek szkolnego roku samych piątek. Te życzenia samych piątek kierujemy w szczególności do uczniów klas trzecich, którzy w tym roku przystąpią do egzaminu gimnazjalnego. Oby ten egzamin okazał się dla Was prosty i przystępny i żeby ten ostatni rok w naszej szkole nie był tylko ciężką pracą, ale również przyjemnością i zabawą.
Nie zapominajmy też o naszych pierwszakach. Pamiętajcie, że nie taki diabeł straszny, jak go malują i że nie każdy z nas był kiedy, że każdy z nas był kiedyś w pierwszej klasie. Początki na pewno nie będą łatwe, ale wierzymy, że nasza szkoła stara stanie się waszą szkołą, a nauka w niej niech będzie dla was owocna i przyjemna.
A wy, drodzy nauczyciele, dla Was 1 września oznacza początek ciężkiego, pełnego pracy roku. Życzymy Wam, by współpraca z nami, uczniami, układała się jak najlepiej i abyście osiągali sukcesy na polu zawodowym.
A teraz prosimy panią wicedyrektor o wygłoszenie kilku informacji organizacyjnych.
Już za chwileczkę ja przeczytam, gdzie się spotkają klasy z wychowawcami, ponieważ jest bardzo gorąco i poczet nasz też tam ledwo co już wytrzymuje. Zaraz będziemy kończyć i przejdziemy do klas. Na początku chciałam przedstawić nową panią, która będzie u nas uczyła fizyki. To jest pani Zofia Sochacka. Poprosimy tutaj. Tak. Pani będzie przez cały rok szkolny uczyła u nas fizyki. Pani Justyna Chmielecka-Gawryś już u nas nie pracuje. I tak, klasa pierwsza A, tutaj wychowawca stoi przy klasie, pani Sylwia Jarosz, spotkają się w sali numer 17. Klasa pierwsza B, pani Ługowska też tam jest, wszyscy stoją przy pani Ługowskiej w sali numer 3. Klasa pierwsza C, pani Iwona Błauciak w klasie numer 6. Klasa druga A, pani Jurecka w sali numer 5, druga B, pani Czarniecka w sali numer 8, druga C, pani Marta Przekop w sali numer 2, druga D, pani Daria Binczak w sali numer 10, trzecia A, pani Jadwiga Sikorska w sali numer 7, trzecia B, pani Anna Rybaczuk w sali numer 9 i trzecia C, pan Karol Aftyka w sali numer 4. I bardzo prosimy o to, że klasy pierwsze wejdą na końcu do szkoły. Zaczynamy od klas drugich i trzecich, a pierwszaczki na końcu. O, bo to już wszystkim słabo jest bardzo.
Gimnazjum Baczność! Wyprowadzić poczet sztandarowy. Spocznij.
Nadszedł moment zakończenia akademii z okazji uroczystego rozpoczęcia roku szkolnego. Teraz przyszedł czas na pierwsze powakacyjne powitanie kolegów i nauczycieli. No i niestety na odpisanie planu lekcji na jutrzejszy pierwszy dzień nauki. Uczniów wraz z wychowawcami zapraszamy do klas.
Edward miał puścić hymn w czasie rozpoczęcia. Było jakieś zacięcie. Opowiedz nam, co się stało.
No po prostu miałem laptopa tego szkolnego i wytłumaczenie jest takie, że laptop się grzeje i że się zagrzał, ściął się player, Windows Media Player, i podczas gdy puszczałem, zaciął się komputer i nie mogłem puścić. Gdy już Kornel, przewodniczący samorządu uczniowskiego, chciał już puścić hymn, zaczął śpiewać hymn państwowy, wtedy dopiero puściłem i zaczęli śpiewać hymn państwowy.
Fajne, dziękuję. Nie gniewamy się. Wszystko się dobrze skończyło. Życzymy mniej w przyszłości, żeby się nic nie zacinało.
Dziękuję.